Cały sweter w plamy, ubrudzony kremem. Słuchaj, drogi Tomku, nie zjada się świeczek z tortu. Znów ta mała Ola zwisa z żyrandola, a syn sąsiadów Kazik na telewizor włazi. Ale to są twoje urodziny, ale to są
Twoje urodziny i wszyscy mają wesołe miny. To są twoje urodziny, ale to są twoje urodziny i wszyscy mają wesołe miny.
Kto na tej laurce dopisał o kurce? Co robiłeś w kuchni? Zaraz prędko mi tu kuchni, kto tam jest w łazience? Otwierajcie prędzej, to Ola i Diana, spod drzwi leci piana. Ale to są twoje urodziny, ale to są
twoje urodziny i wszyscy mają wesołe miny.
Ja też się staram.
To są twoje urodziny, ale to są twoje urodziny i wszyscy mają wesołe miny.
Kto podpalił obrus, przemalował obraz. Tutaj była ściana cała z cegieł, wymurowana, świetny czołg z tej szafy, gdy tak sobie leży. A w mojej odzieży jest oddział żołnierzy.
Ale to są twoje urodziny, ale to są twoje urodziny i wszyscy mają wesołe miny. To są twoje urodziny, ale to są twoje urodziny i wszyscy mają wesołe miny.
Magnetofon ryczy, wiele dzieci tańczy, ktoś tam śpiewa 100 lat. Kazik ma pistolet i wodą polewa, że dywan dojrzewa. Można dostać bzika, ale zaraz, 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 spokojnie. Jutro są urodziny Kazika.
Ale to będą huczne urodziny, ale to będą huczne urodziny, wszyscy będą mieli wesołe miny. Ale to będą twoje urodziny, ale to będą huczne urodziny, wszyscy będą mieli wesołe miny. Ale to będą huczne urodziny, ale to będą huczne urodziny, wszyscy będą mieli wesołe miny. Miny, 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 to będą huczne urodziny, ale to będą huczne urodziny, wszyscy będą mieli wesołe miny.